Rada Podwórka Ogarna, no taka instytucja. Jeszcze nie słyszałem o Radzie Podwórka, bo Rada Gdańska miasta jest, Rada Dzielnicy. A teraz Rada Podwórka postawiła sobie znak takowy: droga pożarowa, nie zatrzymywać się i zakaz ruchu wszelkich pojazdów. No i teraz kto nie ma identyfikatora od Rady Podwórka, tego uwaga, Rada Podwórka zgłasza. Zgłasza, komu zgłasza? No Straży Miejskiej, Straża Miejska, Straż Miejska posłuszna Radzie Podwórka, no sprawdza, czy ktoś legalnie wjechał na podwórko. No, no podwórko ważna rzecz, no. Teraz teren prywatny jeszcze pisze. Więc Rada Podwórka sprawdza i donosi uprzejmie do, do Straży Miejskiej. I tak to leciało. O, tutaj trochę śniegu nasypało. I się nie przejedzie tą ulicą. Zresztą tu już tak jest nieprzejezdna, bo jakiś klocek postawili taki, co by nie jeździć. No, generalnie to Gdańsk jest obstawiony jakimiś słupkami, pachołkami, klockami, żeby tu nie jeździć. No, no bo to Gdańsk to jest stare miasto. Tutaj mamy jeszcze instalację tą elektryczną. O, i choinka jeszcze stoi. Choinka stoi w Gdańsku. Ludzi trochę nie mało. Mało raczej. O, tutaj mają pierogi. No tutaj taka była restauracja rosyjska kiedyś. Teraz już nie. Teraz już konsular bar, konsularny. Lunch i zupa jest. Zobaczymy, ile te plemieni pierogi gotowane. A po rusku też pisze. Plemieni i wareniki. Proszę, pierogi podawane z okrasą. Ziemniakami, z twarogiem, są z gęsiną i sosem żurawinowym. O, i to po trzydzieści sześć złotych. Tak to kosztuje. Za trzydzieści sześć złotych pierogi można zjeść. Tutaj mamy dwór Artusa. A przed dworem choineczka nasza jeszcze stoi. Świąteczna. No i żłobek jest. Żłobek jest. No ogródek zamknięty, no bo to zima. Nie ma co tam, jeden tam otwarty jest, ale tu zamknięty. O. No tak to jest zimno. I tutaj Jezusek też marznie. W tej stajence. Zakaz chodzenia.
O, tam coś do góry wjeżdża na podnośniku. Pewnie będą zwalać te śniegi, bo na łeb komuś może spaść. Niebezpieczna sprawa. Sople jakieś. I może cieknąć nawet. O. Wrzucają te lody na dół, bo to lody są. Proszę Państwa, lody, lody. Lody się zrzuca na dół z góry. No ale tu ludzie chodzą. To niebezpieczna sprawa. To można. Tak można rzucać lody. A na dole ludzie chodzą, no. Podnośnika. Zwalają te lody. O, i tu lecą na dole.